Będę szczera, o piłce nożnej nie wiem za dużo, ale wiem, że dziś jest ostatnia kolejka sezonu i dziś jest Multiliga Plus. Jest niedziela, godzina 15. Agnieszka Radwańska, zapraszam.
Wybiła godzina 15, zaczynamy Multiligę plus ostatnia kolejka T-Mobile Ekstraklasy. Dwie niewiadome. Jeszcze nie wiemy, kto się utrzyma w Ekstraklasie, kto spadnie z Ekstraklasy, a także nie mamy pewności co do tego, kto zdobędzie trzecie miejsce i zdobędzie brązowe medale. Marynara, tak jak było mówione, tak? Była kolejka do września, jakoś udało się wcisnąć.
No widzę.
To jest kultowa marynara Piotra Stokowca. Po tym programie ona zostanie oczywiście przekazana na licytację. Fundusze, które uda się uzbierać za tę marynarę, rzeczą oczywistą jest, że trafią na leczenie Przemka Pełki. Dzisiejszy zestaw gości.
Krzysztof Przytuła, witamy Ciebie, Krzysztof.
Dzień dobry. Podobno gorąco w tej marynarce, tak.
Gorąco, przyznam się szczerze, że
Gorąco.
Wełniana.
po trzeciej godzinie programu już może mi być ciężko, zacznę się wyszczuplać na twarzy. Maciej Murawski,
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
to ty powiedziałeś, tak, że mimo wszystko najlepiej mi w waciaku. Dziękuję ci bardzo. I jest także Tomasz Wieszczycki. Dobry wieczór, a właściwie dzień dobry. Panie Tomku, witamy pana.
Myślałem, że powiesz, że Sławek Stępniewski. Siedzę na tym miejscu, nie?
Nie, absolutnie, absolutnie.
On do nas dołączy, on do nas dołączy.
Pan Sławek do nas dołączy. Panowie, takie luźne pytanie na początku. Może do ciebie, Krzysztof. Kto spadnie?
Podbeskidzie.
A dlaczego Podbeskidzie?
Bo Bełchatów nie przegra w Gliwicach, a Podbeskidzie przegra w Łodzi. Najprościej, najkrócej. Bełchatów jest lepszą drużyną według mnie, jeżeli chodzi o sposób gry. Ma też charakter. Może nie aż taki jak Podbeskidzie, ale cytując Tomasza Hajtę, piłka nożna się zawsze i gra w piłkę się obroni. Myślę, że Bełchatów na to zasługuje.
Maciek, pytanie z zupełnie, zupełnie innej beczki do ciebie. Kto się utrzyma?
Myślę, że bliżej spadku jest Bełchatów. GKS. Nie ma napastnika, który gwarantuje dużo bramek. Podbeskidzie ma, co prawda nie ma Koniecznego, który scalał całą obronę i to może być dzisiaj duży problem. Ale myślę, że jednak GKS będzie miał mniejsze szanse, choćby z tego powodu, że po prostu ma mniej punktów.
Tomek, to ty musisz rozsądzić ten spór, bo na razie jest 1-1.
Ciężko mi powiedzieć.
O, brawo!
<laughs> Nie ma swojego faworyta, jak zresztą w każde inne spotkanie nie ma faworyta, bo ta liga mnie do tego przyzwyczaiła, że co sobie założę przed tym meczem, to przed każdym meczem, to faktycznie się nie sprawdza, bo jednak nigdy nic nie wiadomo. No i tutaj też tak naprawdę nie wiem. Może faktycznie bliżej mi do tego, że będą dwa remisy. A to oznacza, że spadnie GKS Bełchatów.
Podbeskidzie utrzymałby się w lidze.
A to liga straci więcej na spadku Podbeskidzia czy spadku Bełchatowa? W ten sposób zadam ci to pytanie.
No jeżeli chodzi o infrastrukturę, to fajny stadion chyba powstaje w Podbeskidziu. To jak gdyby medialnie. Może to dla Podbeskidzia i dobrze by było, jakby ta ekstraklasa została utrzymana. No GKS Bełchatów, troszkę mniejsza miejscowość, ale te dwa zespoły na wiosnę naprawdę nas zaskoczyły im plus swoją grą, także no szkoda ich, no jeden musi odpaść, prawda? Ale nie wskażę tego jednego.
Tak, rzeczywiście paradoks będzie taki, że dzisiaj spadnie zespół, który wcale po rundzie wiosennej na to nie zasługuje.
Cieszymy się, że Tomek rozstrzygnął ten spór, prawda?
30...
Tak od razu.
Nie no, powiedziałem dwa remisy.
30. Nie, powiedział dwa remisy.
Powiedziałem dwa remisy i GKS.
Powiedział dwa remisy. 30 kolejka, panowie, przed nami. Spójrzmy na zestaw par tej kolejki i jak prezentuje się tabela przed ostatnią serią gier. Na czterech kanałach od godziny 15:45, to widzą Państwo po lewej stronie ekranu, będzie można śledzić mecze Legii ze Śląskiem, Lecha z Koroną, Piasta z GKS-em Bełchatów i Widzewa Łódź z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Tutaj w Canal Plus Sport jesteśmy aż prawdopodobnie do godziny 21 i w Multilidze oglądać Państwo będą już za godzinę, kiedy rozpoczną się mecze, czy za 55 minut.
Wszystkie najważniejsze momenty całej kolejki. Będziemy tam, mam nadzieję, gdy akurat będą padały bramki, a jeżeli już gdzieś padnie gol, to na pewno się przełączymy na jeden z tych stadionów. Sytuacja w ligowej tabeli u góry jest klarowna, na miejscu pierwszym i drugim. Dzisiaj o trzecie miejsce grają jeszcze Śląsk Wrocław i Piast Gliwice. Polonia Warszawa, jak wiemy, nie otrzymała licencji na grę w Ekstraklasie i dzisiaj z ligi spada. To będzie ostatni występ Czarnych Koszul w Ekstraklasie na dobrych kilka lat. W dole sytuację mamy też o tyle jasną, że wszystkie zespoły od 14 w górę, czyli i Ruch Chorzów, i Pogoń, Widzew i tak dalej, i tak dalej, są już bezpieczne. Dzisiaj, żeby to było prościej, dzisiaj PGE GKS Bełchatów potrzebuje lepszego wyniku niż Podbeskidzie. Jeśli GKS wygra, Podbeskidzie zremisuje lub przegra, GKS się utrzyma. Jeśli GKS zremisuje, a Podbeskidzie przegra, wówczas też Bełchatowianie mają lepszy bezpośredni bilans spotkań i tylko wtedy dojdzie do zamiany na tych dwóch ostatnich pozycjach między 15 a 16 zespołem ligowej tabeli. Grzeją już silniki i są gotowi do zaprezentowania się Państwu nasi reporterzy i nasza jedna reporterka w Warszawie, Paulina Czarnota-Bojarska. Widzimy to, że się widzimy, to się widzimy, a czy się słyszymy, to zaraz się przekonamy. Jak zaczną nam machać, to znaczy, że a nawet wysyłać buziaki, to znaczy, że się widzimy i słyszymy. Wszystko jest w porządku. No, panie Czarku, coś pan tam pokazuje, że jest tak sobie. Tylko Adam Westphal, kamienna twarz, Buster Keaton. Proszę państwa, w czwartek, już za chwilę będziemy łączyli się ze wszystkimi stadionami. W czwartek mieliśmy ogromne perypetie pogodowe. Udało się rozegrać całą kolejkę. Łaska boska, szczęśliwie, ale tym razem postanowiliśmy już zaufać tym, którzy się naprawdę na tym znają. I już teraz Tomasz Zubilewicz przedstawi Państwu prognozę pogody dla wędkarzy, dla rybaków, dla piłkarzy.
Witam serdecznie Państwa, Tomasz Zubilewicz. Czasami warto sobie porozmawiać o wyższości frontu zokludowanego nad frontem atmosferycznym chłodnym, ale czasami, tak jak dzisiejszego popołudnia, warto się skupić na innych aspektach życia, nie tylko tych pogodowych. Co się będzie działo w najbliższych godzinach nad polskim niebem i na polskich boiskach? O tym już teraz. Nie powinno padać na stadionach w Warszawie, w Łodzi i w Poznaniu. I tutaj ta temperatura ma być w miarę sympatyczna dla grających, bo około 18, 19 do 21 stopni. Natomiast bardzo duże prawdopodobieństwo burzy w Białymstoku oraz w Szczecinie, gdzie będzie pochmurno i gdzie tylko 12 stopni. A przykłady ostatnich dni wskazują na to, że południe Polski może spotkać się z mocnym przelotnym opadem deszczu, a także i z burzami. A więc i Gliwice, i Kraków, Dzisiaj na pewno tam przydać się mogą parasole. No i cóż, drodzy Państwo, bez względu na to, jaka będzie pogoda, czy będzie padać, czy nie, czy może śnieg jak się zdarzy albo grad, to przypuszczam, że na tych kilkadziesiąt minut pogoda będzie tematem drugoplanowym, a my teraz zajmiemy się tym, co przyniesie nam magazyn Multiliga. Zapraszam.
Zubi, naprawdę taki nieprzyjemny do grania Maciek, prawy obrońca, prawda? Taki Claudio Gentile z drużyny dziennikarzy i on potrafi właściwie w jednej akcji kopnąć przeciwnika w obie nogi.
Zdecydowany, zdecydowany i skuteczny.
I w ogóle nie reaguje na żadne zwody. To jest praktycznie, czy przed nim stanął Cristiano Ronaldo, czy Gareth Bale, to nie do przejścia facet, naprawdę.
To prawda, to prawda.
Proszę nam wierzyć. Rozpoczynamy nasz Tour de Pologne, a na początek zaglądamy do Gliwic. Tam Piast Gliwice grać będzie z GKS-em Bełchatów. Na tym spotkaniu jest Bartek, dobrze Bartosz Ignacik. Bartek, czy widać żar, ogień w oczach piłkarzy Bełchatowa, czy też oni w związku z tymi ostatnimi wynikami jednak przyjechali tak troszeczkę podłamani?
Witam was serdecznie, witam państwa serdecznie. Powiem szczerze tak, żaru wielkiego w oczach piłkarzy GKS-u Bełchatów nie widać, ale miałem okazję z nimi rozmawiać i oni naprawdę cały czas wierzą, że przede wszystkim po pierwsze primo wygrają z Piastem Gliwice, a po drugie Widzew Łódź będzie starał się urwać punkty Podbeskidziu. Wraz ze mną trener, póki co jeszcze ostatniej drużyny w tym sezonie w Ekstraklasie, pan Kamil Kiereć. Witam serdecznie, panie trenerze.
Witam wszystkich.
Jak u pana z wiarą, bo wiem, że na konferencji meczowej po meczu z Jagiellonią powiedział pan, szanse są iluzoryczne. Czy to się zmieniło trochę, jak pan ochłonął?
To znaczy, może nie w tym sensie do końca. Przede wszystkim chodziło mi o to, że jak gdyby oddaliśmy piłkę po stronie Podbeskidzia, także... Ale na pewno wiara nie umarła. Zaraz po meczu była bardzo gorąca atmosfera w drużynie. Następny dzień nie widziałem, żeby ktoś zwiesił głowy, także cały czas walczymy do końca. Od początku byliśmy w trudnej sytuacji, także nie zamierzamy się poddawać do ostatniej minuty.